Niesiemy modlitwy przed Twoje ołtarze, my z Gdańska, Wrocławia, Krakowa, Warszawy, bezradni świadkowie tragicznych wydarzeń. O łaskę prosimy Cię, Panie łaskawy, bezradni świadkowie tragicznych wydarzeń. O łaskę prosimy Cię, Panie łaskawy.
Jakie panieńskie nazwisko ma żona organisty?
No.
Policjantem. Jakoś tak widzę, że nikt nie chce.
Zaraz porozmawiamy o zakłócenie naszego zgromadzenia.
Przeprowadzili tutaj.
A pod palcem mamy jeszcze jedno
Nie.
Polskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem.
W trakcie każdego takiego wystąpienia mówię o tym, że ostatni miesiąc zbliżył nas do prawdy. Jeśli wolno użyć takiego określenia, bo przecież chodzi o tragedię, wielką tragedię już tragedii smoleńskiej. I będziemy maszerować dalej. Będziemy maszerować niezależnie od tego, czy będą nam czynione przeszkody, czy też będzie spokojnie.
Europy Wschodniej. Rocznica katastrofy smoleńskiej powinna być odbył się w Warszawie.
Piękny, okazały pomnik ofiar zamachu, który dokonano na naszych najbliższych. Tu powinien stać, przykuwać uwagę, aby wszystkie delegacje mogły oddawać mu pokłon i oddawać hołd, współczuć.
Bo szukamy prawdy, bo wiemy, że wolność tylko na prawdzie. Będziesz ludzkim po tym świecie krążą, mocą Bożą schroń do piekła. Amen. Zaśpiewajmy apel jasno.
Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam.
Księdza Józefa Romana Maja. Uroczystości imienin dostojnego solenizanta odbędą się w kościele świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu.
Otaczał blaskiem
Wróciłeś już z tej Ukrainy? Chodź tam na ten, to się ludzi.
Na Bródno będzie to spotkanie, to pogadamy.
Dobra, dobra.
W bibliotece.
Tak.
I ten.
Czego się bać? Ale to sami swoi.
Ja nie, ja aż tak bardzo nie...
Solidarnych! Chodź Tomek.
On ma wkładki w uszach.
Kto ma wkładki w uszach?
Mały.
Aha, ale...
A to na puder nie szkodzi.
Ja mam watę, wie pan.
Ale jak od razu używałem!
85. Ale
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Kurde, levelec.
Boli was prawda, że Kaczyński banderę reklamuje. Boli was! On ludobójstwo Ukrainie nie mówił jego braciszek.
Ale jak
Chcecie okraść Ukrainę,
Ale jak bronią palikociarni, no!
Ale on
No gnojek!
Prowokator od Putina! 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 Prowokator od Putina!
Rozchodzimy się! Proszę nakręcić, kto
Dzień dobry.
Zostawcie tylko, pan ma być sam, zostawcie.
Szkoda śliny!
Niektórym strasznie zależy na tych zdjęciach, naprawdę. Ja się mogę dać nagrać.
Dobrze,
Proszę filmować tego. A co się stało? No zaczepiał, ubliżał ludziom, on zawsze krzyż zdjął, przecież to on jest.
Ale zdjęcia ma.
On za 5 minut krzyż stworzył razem z Puszczają go. Ale dlaczego panowie
Nie, nie puszczają, biorą go
Proszę to sfilmować, dlatego że
Pan filmuje, dobrze. Pan filmuje już.
To stały prowokator jest Palikota, on tu jest od 4 lat prawie. Tak.
Żadnej osobie trzeciej. Żadnej osobie trzeciej.
Psychiatryka powinien trafić.
Która będzie pani jako właścicielka to jest organizatorem?
Ja jestem tak.
I tak, wylegitymowany idzie pan
I ja.
i to pani organizatorka, którą chce pani założyć.
Tak, ja jeszcze nie rozwiązałam zgromadzenia, nie wiem.
Ale nie, ale jakie założyć?
Ale co, ale o co chodzi?
Jaką sprawę ale co, ale ja nie zakłóciłem, ktoś mnie wyzywał,
Ale o co chodzi? Zakłóciłeś zgromadzenie nasze. Tak.
Ale to już będzie sprawa cywilna, to już będzie pani
dlatego...
Nie cywilna sprawa.
zakładała. To jest zakłócenie, no to już pani będzie, to pani się zgłosi.
Zakłócenie zgromadzenia jest wykroczenie. To pan zgłaszam do protokołu.
Nie!
Pan zbiera tutaj.
Nie, nie. Ja się nie zgadzam z tym, że
Tak, to jest zakłócenie.
Ale co pan się może zgadzać lub nie zgadzać?
zakłóciłem.
My zgłaszamy, to jest nasza
Ja się nie zgadzam.
Dobrze, sąd rozstrzygnie. To
opinia.
Nie.
nie jest teraz, nie będziemy się kłócić.
My zgłaszamy do protokołu, że było zakłócenie zgromadzenia.
Nie, dobrze. Dobrze, ja chcę tylko zostać spisany.
Dobrze.
Proszę wszystkich świadków zakłócenia zgromadzenia przez tego pana, żeby tutaj
No ale nie macie żadnych
Mamy
podeszli.
świadków.
prośbę. Proszę pana wprowadzić do środka.
Nie mam żadnych...
My w tym czasie złożymy panu zeznanie.
Też chcę, żeby moje dane były chronione przed tym panem
Pan nam nie będzie przeszkadzał w tym czasie.
Tak, oczywiście, ja nikomu
i jego znajomymi.
Będziemy wyjaśnić sytuację.
danych żadnych nikomu nie będę udzielał.
Nie, oczywiście, to
Oczywiście, że nie. My się dowiemy u państwa w policji, na komendzie.
od sądu się dowiemy, nie?
Nie.
Tak. Przez sąd nie ma problemu.
Złożę pani wniosek tam. Nie ono.
Pilnuj pana, dobrze?
Dobrze. No to jak będzie w końcu z tym?
Pan po prostu zaczepiał osoby. My jeszcze mamy.
Dobrze, nie z panią rozmawiam, proszę się nie wtrącać.
Pan mi nie mówi, co ja miałam robić.
Funkcjonariuszką.
Synek, ale proszę.
Ale ja jestem... Naprawdę.
Nie ma. Jesteśmy bardzo
Nie przychodzić, proszę pana, jak panu się nie... Ale nikomu nie zakłóciłem żadnego zgromadzenia.
Proszę poczekać.
No i nie zakłóciłem żadnego zgromadzenia.
Się wszystko nagrywa.
Było po zgromadzeniu. Dobrze. No i dlaczego czekamy? Chcę wejść do waszego...
Pan, który tańczył brzuchy. To jest ten pan.
To było 4 lata temu, co ty wspominasz?
Dobrze.
Co się zmieniło w twoim przypadku? Możemy wejść? Nie, w tym momencie nie. Chciałem, możecie się przychylić, żeby wejść i żeby moje dane nie zostały udostępnione. Nie, to proszę, to pójdźmy tam. Nie wiem, gdziekolwiek. Widzą, że idzie pan, że jestem otoczony. Proszę, ja tylko się proszę, żebyście przychylili się do mojej prośby. Naprawdę, tylko się przychylcie do mojej prośby.
Proszę pana, zapraszam pana.
To jest Palikociarnia, prosta sprawa.
Życia. I nie przychodź więcej do nas, nie chcemy ciebie, rozumiesz?
Tak, serio, tak.
Nie przychodź. Masz tutaj nie przychodzić, nie życzymy.
Dlatego będziemy... Anita.
Miejsce publiczne pani przychodzi, to nie na szał. To się
Pani sama tu przyszła, ja na chwilę rozmawiam, za chwilę pani stanie, ale pani stanie Za chwilę będę z panią rozmawiał.
uczestniczy na terenie zgromadzenia My mamy prawo.
Ale od jakiego miejsca do jakiego?
Całe Krakowskie Przedmieście.
Ale odkąd dokąd?
Może pani dotąd, może pani tam za Bristol.
To się To stawiajcie barierki.
dotąd jest tutaj. Nie, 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 nie ma takiej potrzeby. Nie, pani ma
Nie ma takiego obowiązku. Proszę.
Prawa, tak jak
Ja z panią za chwilę porozmawiam, proszę sobie.
Ale patrzcie, jak się zachowuje.
Proszę sobie stanąć z boku, ja za chwilę z panią będę rozmawiał.
Już patrzeć nie wolno?
Poczekaj chwilę, bo...
W sądzie spotykaliśmy, proszę pana, z rowerem, co? Pamięta pan?
A, pan z rowerem.
Ale ze mną się jeszcze nie spotkaliście, proszę bardzo, możemy się spotkać.
Nie, spokojnie.
No tylko...
Nie udało się sprowokować dlatego taki smutek? Wida?
Mogę pana poprosić na bok?
Nie będzie.
Mogę.
Pani poczeka, proszę. Ja z państwem dobrze porozmawiamy, bo widzę, że nie możemy sami porozmawiać.
Pani na razie nie wiem, co robi.
Nie, bo pani jest bardzo
Ja bardzo, bardzo.
No chyba ktoś pani w limo dał, bo ciemno.
Nie, reklamujemy pewną firmę
Rower widzę.
No przecież ma pedały, to jaki ma?
No właśnie, patrz, jakiś pedalski rower.
Tuszki takie, od początku my powystawiamy.
Pedalski rower widzę.
tak.
No jest, no i
I tuszki z więzienia powypuszczali.
O kochany! Ej, ty zawodniczko! Ona mnie uderzyła. Ona mnie uderzyła.
Pan jest policjantem drogowym czy takim ogólnym?
Tak, drogowym. A dlaczego pani pana uderzyła?
Dała mi takiego, przywaliła, że pierwszy raz tak dostałem.
Tak, ja byłem świadkiem. Ja byłem świadkiem, panie aspirancie.
No i co? No.
Po prostu ta pani zaczepia jest agresywna.
Chcemy zgłosić w takim razie napaść.
No, bardzo dobrze.
Zgłosić napaść.
Pani dokładnie pani
Tak, oczywiście.
Niech mnie pan nie dotyka, przepraszam.
Pani uderzyła tego pana.
Mnie.
Dobrze, poproszę od pani dokument. Dowód osobisty. Tego pana również będę brał dokument.
Ale na jakiej podstawie?
Ten pan twierdzi, że pani go uderzyła. Poproszę dokument.
No ale niech pokaże ślad.
Proszę pani, to nie jest moje. To
Ja chcę i tak pana...
Dobrze.
Nie chcę, żeby... Nie, ja chcę z panem porozmawiać. Nie, nie chcę panu coś powiedzieć. Bez świadków.
Proszę od tego pana, weź Karol od tego pana dokument.
Ja mogę, ja nie mam tego podać dane, bo ja nie mam tego.
Nie ma pan, no to pan poda w dalszej odległości dane.
Dobrze, tak. Prosiła o odpowiedzi. Dobra, idziemy, idziemy i wszyscy zdjęcia. Z każdej strony, z każdej strony.
Ale poczekajcie, tak szybko uciekacie?
Jest miejsce publiczne przejścia, mam prawo.
O, to fajnie.
No to dalej.
No a wyborczy to wasza sprawa, ty, my złapiemy inne. No, kolego, co uciekasz? My zawsze tak ładnie latacie. Ale uśmiech jeszcze.
Poczekaj,
No dawaj, dawaj.
Ale z uśmiechem.
Naprawdę, no bo jak gwiazda się teraz czuje. Życie gwiazd w końcu, co? To nie taksy, to nie taksy.
Jak robimy zdjęcia, to robimy...
Taksi się nie zatrzymało? Czujesz się jak...
Palikociarnia do domu spać. Wystarczy. Już, wystarczy, dobra. Bartek, zostaw palikociarnię.
Jednego chudego przecinka. Pomodlić się można. To wziąć butelki i porzucać. Pójdę.
No to
Zwołajcie. Pójdę, zwołajcie. Wezmę butelkę, parę butelek i będę rzucał. Ale wy nie możecie. Współgracie chyba razem.
My nie możemy, bo zachowujemy...
No ale no proszę pana, no tak wygląda to. No tak to wygląda, no.
Zachowujemy się praworządnie, znamy metody.
Tam można palić i grabić i mówić, że jedynym u nas można, u nas się mówi, jedyną bronią jest kartka wyborcza, tak?
Jarka Lewandowskiego, warszawskiego PiSu, zostały wyprodukowana limitowana seria znaków Strażnika Pamięci. I za chwilę zostaniecie nimi odznaczeni. Jako ci wytrwali, niezłomni, którzy zawsze są oddani naszej wspólnocie.
Czy znaczki są złote? Jakie by nie były, zawsze...
Myślę, też będziesz dawała każdemu do łapki, dobra?
Nie, no to...
Ja myślę, żebyś to ty dała jednak, wiesz?
Nie, no to rozdawaj, rozdawaj.
Bo to ty jesteś inicjatorką marszu. Do szeregu, panowie. Podchodzisz do Anity tak jak Komunia Święta Warszawska.
Tak, w kolejkę się ustawić.
Co? Jeszcze będziemy...
Zdjęcia proszę. Zdjęcia, zdjęcia, zdjęcia proszę.
Anita niech się odwróci.
Zasłonimy ci paskę.
Później to będzie zamienione na ordery inne, już jak już będziemy, jak wygramy, nie?
Na prawej czy na lewej chcesz? Jak chcesz.
<laughs> Po zmianie władzy to już.
Na prawej. O.
Później będziemy rozdawać karty mobilizacyjne i przydział do jednostek.
Dobra.
I od razu na stół.
Proszę bardzo.
Oczywiście powietrze desantowe.
Oczywiście, rozdawaj. Chodź, ty też zasłużyłeś. Chodź. Wojtuś Boberski, chodź, chodź.
Wojtek, chodź. Chodź, Wojtek.
Wielki.
Strażnik pamięci.
Wojtuś.
Wojtku?
Ale to jest indywidualnie każdemu, nie wiem. A przychodzi żona? To jak nie, każdy osobiście.
Oczywiście, że tak. Proszę bardzo, Janusz.
Tak. Dostałeś?
Dostałem, dziękuję bardzo.
Ona zawsze tutaj jest.
Bardzo miła rzecz.